Przez kilkanaście lat wykładałem na kursach dla agentów ochronnych, a także w szkołach dla tychże agentów. Zawsze mnie dziwiło, skąd ich niska skuteczność w strzelaniu. Zacząłem sprawdzać, na ile mają pewne ręce. Dawałem im lasery w rękę i kazałem trzymać na celu. Większość z nich spokojnie utrzymywała przez dłuższy czas w dziesiątce, więc dlaczego nie trafiali w tarczę tak jak trzeba? No, po pierwsze stres. Po drugie huk, który ich dekoncentrował. Ale co jeszcze? Przecież jeżeli ktoś tak dobrze trzyma laser na celu, to powinien i trafiać. Czy wystarczy ustalić miejsce na palcu, gdzie się powinno spust trzymać? Proszę popatrzeć. Przy ściąganiu odchodzi od celu przy tym ustawieniu. I trzeba szukać miejsca, w którym nie będzie odchylenia od celu. To jest nie tylko ustawienie na palcu, ale także ustawienie na tyle dłoni.